Ola, niezwykle miło widzieć Cię na pokazie M M C. Jesteśmy już po pokazie. Ile rzeczy sobie upatrzyłaś?
No było kilka takich fajnych perełek. Podoba mi się ta forma, taka luźna, trochę oniryczna, mm, zwiewna, no super.
To już wiemy, jakie formy Ci się podobają, a jakie formy Ci się nie podobają.
Moje klimaty. Jakie mi się nie podobają? Nie wiem. Nie wiem, chyba musiałabym mieć jakiś konkret, bo tak, nie wiem, ja to traktuję modę tak, że jak coś mi się podoba, to mi się podoba.
Mhm.
Nie, nie kieruję się trendami i tak dalej, tylko staram się, no, lubię się otaczać takimi rzeczami, które coś do mnie mówią.
O, to piękne, to piękne. Czyli rozumiem, że rzeczy z drugiej ręki też są dla ciebie spoko, bo te rzeczy mówią jeszcze więcej niż takie z pierwszej ręki.
Nie no, uwielbiam. Uwielbiam, uwielbiam rzeczy z drugiej ręki. Uwielbiam. No gdybym, no i wydaje mi się, że w ogóle mam, ja znalazłam jakiś taki balans pomiędzy właśnie vintage'ami czy ciuchlandami i jakimiś rzeczami, które są no trochę bardziej, jakby to powiedzieć, kosztowne.
Okej.
Staram się naprawdę unikać pewnych miejsc, odkąd trochę wiem, jak, jakby odkąd jest dużo reportaży o tym, jak to wygląda. Dla mnie to jest coś strasznego. Ja nie wiem, czasem mam takie wrażenie, że może to jest tak straszne, że to wcale nie istnieje, bo wiesz,
Powiedziałaś, że starasz się unikać pewnych miejsc. Jakich miejsc, żeby doprecyzować temat?
no wiesz, takich, no takich fast fashion. Fast fashion.
Mhm.
Um, oczywiście nie jestem święta, w ogóle absolutnie tego nie mówię, że jestem.
No wiadomo.
E, ale no pewne rzeczy są zatrważające, no wiesz, o co mi chodzi, o pracę dzieci i tak dalej, no. Więc tak, e, ciuchlandy, świetnie, vintage, ja bardziej vintage shopy, bo ja nie mam, e, nie potrafię znajdować w ciuchlandach niczego.
Mhm.
To moim zdaniem jest praca na pełen etat, więc dlatego ja bardziej vintage shopy, mm, no i takie polskie marki bardzo lubię.
Ola, w moim odczuciu jesteś świetną rozmówczynią, ale niektórzy uważają cię za trudną. Jak myślisz, dlaczego?
Nieprawda, nikt nie uważa mnie za trudną.
No i moja droga, nie wiesz, co tam na backstage'u mówią. No uważają cię czasem za, za trudną, że krótko, szybko, konkretnie. Dlaczego się, tak wiesz, nie rozwodzisz, nie, nie opowiadasz jakichś okrągłych zdań na wywiadach?
<laughs>
<laughs> O, ty jesteś konkretna dziewczyna i ty je, jesteś asertywna, nie? Że ty jesteś w stanie powiedzieć nie.
No, może pytania są mało interesujące. I don't know.
Dobra, a gdzie ty nauczyłaś się asertywności?
Try me. Ty myślisz, że jestem asertywna?
No, ja uważam, że jesteś mega asertywna.
Wiesz co, wydaje mi się, że to przyszło z wiekiem i z doświadczeniem.
Mhm.
Tyle razy dałam po sobie jeździć e, na różne sposoby, że po prostu któregoś dnia poczułam, że mam dość i że wiesz, no, no to jest po prostu doświadczenie. Myślę, że każdy może przejść taką drogę. Yy, więc któregoś razu powiedziałam dość, nie muszę się na wszystko godzić, yy, przede wszystkim muszę żyć w zgodzie ze sobą. No i tak, czy jestem trudna? No prawdopodobnie, yy, znaczy całe życie słyszałam, że pierwsze wrażenie sprawiam takie, że jestem bitch.
E, no ale słuchajcie, no prawda jest taka, że jestem świetną osobą.
A chyba nie jest taka prawda, nie? Ja to widzę, ja to doceniam. Bardzo lubię twoje poglądy. Co sądzisz o tym, żeby niedziele handlowe wróciły? Byłoby ci to na rękę?
Ojej. E, radzę sobie bez niedziel handlowych.
Mhm.
Radzę sobie.
Czyli nie jesteś za tym, żeby one wracały?
E, Nawet, whatever. I mean, jeżeli ktoś chce, żeby wrócić, jakby nie, nie, w ogóle nie mam zdania na ten temat.
A, okej, dobra.
W sensie nic mi to nie robi.
Czyli ty sobie radzisz, nie potrzebujesz i tak jakby nie wnioskujesz za tym, żeby one e, wróciły.
Tak. Jeżeli muszę coś wybrać, to mówię, że nie wnioskuję.
To mam do ciebie ostatnie pytanie. Swego czasu miałeś bardzo dobry kontakt ze Zosią Zborowską. Z czego to wynika, że on tak trochę się osłabił?
Um, za każdym razem, jak się widzę z Zosią, to w ogóle mamy takie wrażenie, jakbyśmy nigdy nie miały żadnej przerwy.
Mhm.
Najzwyczajniej w świecie, no Zosia urodziła teraz drugie dziecko. Ja również jestem mamą wciąż małego chłopczyka. Obydwie mamy swoje sprawy i, i tak to wygląda. My się z Zosią umawiamy regularnie od jakiegoś roku. No, ale jest tyle rzeczy, tyle się dzieje. Ja teraz się przeprowadziłam na wieś na trzy miesiące, więc tak wpadam tutaj sobie robić takie city breaki, bo czuję, że bardzo chcę um, wykorzystać ten czas, że mój syn może być ze swoim tatą, a ja mogę trochę wrócić do życia, chociaż nie uważam, że życie z moim synem to nie jest życie. To jest w ogóle absolutnie inne życie, bardzo intensywne w przeżywaniu. Mój syn dostarcza mi bardzo dużo intensywnych takich bodźców do wielu przemyśleń. No ale to jest intensywne, wiesz, ja po prostu mam tyle flashbacków, jak na niego patrzę, mam tyle wzruszeń, jak z nim jestem. No i teraz długo, dosyć długo nie widział się ze swoim tatą, więc przeprowadziliśmy się we trójkę teraz na wieś i oni tam sobie są, a ja sobie przyjechałam do Warszawy na dwa dni pozałatwiać sprawy różne, pokorzystać z życia tak jak teraz.
Mhm. Czyli rozumiem, że nie ma tam żadnego konfliktu między wami, że ta relacja e, kwitnie, ale na odległość po prostu.
Nie, absolutnie. My się przyjaźnimy bardzo, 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 bardzo. W ogóle y, bardzo się wspieramy.
Mhm.
Y, planujemy spędzać we trójkę czas, bo oboje mamy takie przeświadczenie, że no nasz syn zasługuje na to, żebyśmy my byli po pierwsze w dobrych relacjach, ale też że, żebyśmy spędzali jakoś czas razem. No, my już do końca życia będziemy rodziną.
A, dobra, bo teraz mówisz o swoim partnerze, mówisz o tym, że masz dobre relacje z tatą swojego dziecka.
To nie jest mój partner. Y, to nie jest. Tak.
A, bo ja nawiązywałem do Zosi, a ty nawiązywałeś do e, taty swojego dziecka. Czyli powtórzę to pytanie, jakie masz relacje z tatą swojego dziecka?
Bardzo dobre, przyjacielskie. To mi się coś... Nie wiem, dlaczego ja to źle zrozumiałam.
<laughs> A dlaczego?
Ale z Zosią mam super relację, tak, my się widzimy i potrafimy rozmawiać o naszych największych sekretach.
Mhm.
Jak, no mówię ci, jakbyśmy się w ogóle nie miały żadnej przerwy, więc nie, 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 po prostu
Czyli i tu dobrze, i tu dobrze. A dlaczego dbasz dobre re- o relacje, dobre relacje z tatą swojego dziecka?
Wszędzie dobrze. Dlaczego?
No, dlaczego? No, bo ja znam wiele rodzin, które o to nie dbają, nie? I tak jakby idą na noże ze sobą.
Prze- po pierwsze jest tu strasznie gorąco. Czuję, że cała płynę.
To prawda, może zemdleć.
U. No to już powiedziałam, ale to możesz sobie zmontować później, że uważam, że naszemu dziecku to się najzwyczajniej w świecie należy, że to jest jakaś podstawa, żebym ja i tata Ariela mieli przyjacielskie stosunki, albo przynajmniej poprawne, no ale mamy przyjacielskie.
Ale to już kończę. Mhm.
I żebyśmy spędzali no fajnie czas we trójkę. Ja myślę, że ja tak czuję, ja tak czuję, że tak powinno być. Natomiast, no tak, przyjaźnimy się z tatą Ariela. On też był osobą, która się mną opiekowała, jak ja zachorowałam i nie byłam w stanie wstać z łóżka przez te trzy miesiące. Więc on jest bardzo taki obecny w moim życiu, w życiu Ariela i no myślę, że oboje bardzo dużo się od siebie nauczyliśmy. Cała nasza historia bardzo nas popchnęła do rozwoju. No wiesz, nie zawsze było łatwo, no ale myślę sobie, że no trzeba przerabiać te trudne lekcje.
No i super, to jest najważniejsze. A ile jest prawdy w tym, że wychowujesz Ariela w natural gender?
To jest nieprawda. To nigdy nie była prawda. Ja tylko napisałam na Instagramie na jednej storce, że i ma y, non-gender imię.
Mhm.
Bo Ariel to już w dzisiejszych czasach, mimo tego, że e, Ariel to jest imię hebrajskie, e, męskie, no to w dzisiejszych czasach to już się zrobiło imię no, no gender.
Mhm.
Może być i dla dziewczyny, i dla chłopaka. Ja tylko powiedziałam o imieniu, a nie wiem w ogóle, kto stworzył tę plotkę. Mnie to bardzo długo denerwowało, ale postanowiłam, że nie będę tego dementować, bo to jakieś...
Czyli rozumiem, że używasz zaimków męskich.
Tak, tak.
To dlaczego zdecydowałaś się na neutralne płciowo imię?
To oryginalnie jest to imię męskie.
A, okej, czyli...
Hebrajskie imię Ariel oznacza lwa Boga.
Mhm.
To imię do mnie przyszło w podróży, bo widziałam przed sobą w kolejce chłopaka, który podpisywał dokumenty i podpisał się imieniem Ariel i po prostu wszystko mi się zatrząsło, więc ja wiedziałam, że to musi być to imię.
No to ilu ja się rzeczy dowiedziałem. Dziękuję ci bardzo, moja droga.
Czy opowiadałam wystarczająco krągłymi zdaniami, finezyjnie i zamaszyście?
Tak, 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 tak. Oczywiście, że tak. Ja daję zawsze dziesięć na dziesięć.
Ale dlaczego ja w ogóle przeszłam z tej Zosi Zborowskiej do mojego byłego partnera? Nie wiem.
<laughs> Ja nie wiem, ale bardzo dobrze. Dziękujemy bardzo, trzymajcie się, cześć.
<laughs> Dzięki, cześć.